Mistrz, legenda kina. Andrzej Wajda.
Witamy bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, o, bardzo się cieszę, że, że widzę tutaj moją trzecią żonę, mój diament, Beatko. O, tak sobie czasem żartujemy, że ona jest diament, ja jestem popiół. Także, proszę Państwa, między nami ja jestem cichym wielbicielem tego serialu i chciałbym, żeby ta wiedza nie wyszła poza to wąskie grono. Proszę Państwa, jest taka stara zasada, że najtrudniejszy dla reżysera jest ten drugi film, czyli ten drugi tysiąc odcinków. Co zrobić, żeby było dobrze? Proszę Państwa, no, trzeba mieć tę wiedzę, że są takie trzy podstawowe źródła filmu. To jest, proszę Państwa, malarstwo, to jest literatura, dobra literatura i to jest wreszcie mistrzowska szkoła reżyserii, czyli moja. E, teraz pytanie, jak kręcić? A tak, żeby było dobrze. E, gdzie kręcić? No, garaż, winda, hol, bar, a jakiś dom opuszczony, letni, zimowy. O tej porze roku najlepiej na Teneryfie. E, proszę Państwa, kolejne pytanie, które na pewno e, dręczy e, reżysera, to czego nie powinno być za dużo? Odcinków. Chociaż z drugiej strony, jak sobie na to popatrzę, to dobrze, że jest dużo, jak sobie policzę. No bo jak się ma tysiąc odcinków, no to przy którymś sobie powtórzysz, a przy setnym się nauczysz. Tak na marginesie, panie Tadeuszu, a ja mogę wyreżyserować te pierwsze sto odcinków, żeby to jakoś ustawić, a potem pan, nakręcimy film poświęcony panu, Pan Tadeusz dwa. <laughs> I pan to wyprodukuje w nagrodę. E, na nagrodę. E, ale wracając do M jak miłość, czego jest za mało? A muchy. E, proszę Państwa, to jest takie moje odkrycie, ja ją pierwszy miałem, a czy miałem na planie, najpierw w Korczaku, potem w Pannie Nikt, a potem ją wziął Żamojda, do filmu znaczy, do Młodych Wilków. Ja tego nie powstrzymywałem, bo ja myślałem, że to jest prequel Panien z Wilka. Także dobrze, że tej muchy jest dużo, ona jest, ją widać, a nie jak się ktoś tak po ekranie Wałęsa i Wałęsa. Cholera. Ja zapomniałem, że ja mam dzisiaj pokaz Wałęsy dla Bronka. W każdym razie reasumując, w kinie najważniejsze są proporcje. To osiemdziesiąt procent Wajdy, dwanaście procent Felliniego, siedem procent Kurosawy, no i maksymalnie jeden procent Żuławskiego. Beatko,
Andrzej Wajda.
Najpierw na papieroska.
kochanie, ja obiecałem, obiecałem, pre...
Który już udaje się do Wenecji, by przedstawić tam premierę światową filmu.
jeszcze nie, obiecałem prezydentowi, że, że, że będziesz.
Wałęsa zdąży pan.
I niech ogień miłości będzie jedynym ogniem, którego doświadcza człowiek.
I tego życzymy wszystkim Państwu z okazji naszego jubileuszu.